Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Możemy sobie zadać pytanie, czy nawrócenie, czyli odwrócenie od zła i czynienie dobra jest rzeczą konieczną. Właściwie po co jest konieczna? Kiedy czytamy Stary Testament, przykładowo w historii narodu izraelskiego, co chwilę Bóg przypomina swojemu ludowi o konieczności nawrócenia. Przykładowo, kiedy Jerozolimę oblegają wojska Nabuchodonozora, wewnątrz samej Jerozolimy prorok Jeremiasz mówi wyraźnie: otwórzcie bramy temu najeźdźcy, poddajcie się, a będziecie żyli. I dodaje słowo Pana, czyli przemawia w imieniu Bożym. Czy obrońcy Jerozolimy posłuchali Jeremiasza? Oczywiście nie. I doszło do tego, że miasto zostało zdobyte, splądrowane. Jerozolima jako świątynia przestała istnieć, a duża grupa Izraelitów została uprowadzona do niewoli babilońskiej, gdzie stworzyła swoją własną kulturę, język i trwała, jednak poza świątynią i poza Jerozolimą. Ten przykład uzmysławia nam, że jeżeli się nawracamy i słuchamy głosu proroka, tak jak głosu proroka Jeremiasza, to wtedy Bóg lituje się nad nami i odwraca zło, które nieuchronnie może na nas spotkać, na mnie osobiście, na moją rodzinę niestety czasami też, a ewentualnie na całe społeczeństwa czy miasta. I w tym kontekście należy odczytywać dzisiejszą Ewangelię, gdzie Chrystus wyrzuca miastom, w którym był, w których nauczał, w których wzywał do nawrócenia, czyli Kafarnaum, czyli Betsaida, Korozain. To są miasta położone wszystkie trzy w północnej części Jeziora Galilejskiego, gdzie Chrystus przebywał, nauczał, mieszkał. I Chrystus czyni wyrzuty, a wręcz mówi biada, biada tym trzem miastom, ponieważ widząc, co Chrystus czyni, jakie znaki i cuda, nie nawrócili się, nie nawróciły się te miasta. I teraz porównuję brak nawrócenia tych trzech miast do historii Tyru i Sydonu, czyli miast fenickich, które gdyby podobne czyny się w nich działy, mówi Chrystus, z pewnością by się nawróciły. A więc bynajmniej Chrystus nie był zadowolony ze swoich słuchaczy, z tych, których spotykał na drodze swojego życia, tych, których często leczył z trudnych i ciężkich chorób, z których wypędzał złe duchy.
Brakowało jemu cały czas w ich postawie postawy nawrócenia, ciągłego, świadomego odrzucania złych czynów i powrotu do Boga. Czy więc nawrócenie jest potrzebne? Jest potrzebne, jak wynika z historii chociażby Jerozolimy, czy też z historii dzisiejszej Ewangelii, z tekstu dzisiejszej Ewangelii, ponieważ bez nawrócenia nie ma możliwości przetrwania. Zło nieuchronnie pewnego dnia zniknie, jakkolwiek wydaje się nam, że trwa, to jednak przestaje istnieć, jeżeli w ogóle zło może istnieć. Więc co mamy czynić? Co mamy czynić, wsłuchując się w dzisiejszą Ewangelię, gdzie Chrystus, zarzucając niewierność tym miastom, mówi wręcz: ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie, Kafarnaum, w którym mieszkałem, w którym leczyłem choroby, w którym rzeczywiście słowo moje rozbrzmiewało. Odpowiedź jest zawsze ta sama. To są pierwsze słowa, które Chrystus zwraca do mieszkańców Galilei, kiedy przychodzi na samym początku swojego nauczania z Judei. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Proces więc nawracania, proces rachunku sumienia, świadomego odrzucania zła, a wybierania dobra jest potrzebny po to, żeby przetrwać przed Bogiem, czy to w wymiarze życia doczesnego, czy w wymiarze życia przyszłego. Zastanów się, bracie i siostro, jakie czyny pokutne podejmujesz. Czy twoje życie jest zgodne z nauczaniem Jezusa Chrystusa? Jeżeli nie, nawróć się czym prędzej, żeby nie było za późno, żebyś, przebywając już na sądzie Bożym, nie został przez tegoż samego Chrystusa odrzucony, albo żeby nie spadło na ciebie to biada, które spada na Kafarnaum, na Korozain i na Betsaidę. Jeszcze nie jest za późno. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.